Hej, hej kochani, witam Was na haulu zakupowym Zary. E, tutaj bluzeczka, w zasadzie body z odkrytymi plecami, bawełniane, super. E, widzieliście pewnie na filmikach. I spódniczka, którą wzięłam w poprzednim filmiku, co pokazywałam Wam, że wezmę ją czy nie wezmę. Jest to taftowa spódniczka z kieszonkami, idealna, super. E, tutaj już spódnico spodenki, eleganckie, taki grubszy materiał, takie Monako, że tak powiem, do tych bodów też świetnie pasuje na lato. No taka eleganckie klapeczki Diora e, albo Hermesa i idealnie będą pasować. Mogą być również klapki z Zary, czemu nie? I do tego e, dżinsy, zobaczcie, jedne body, spódniczka, krótkie spodenki, dżinsy i do wszystkiego te body pasują, więc świetny układ. Tutaj już zmieniłam bluzeczkę. Bluzka jest koszula taka z hafcikami takimi jakby, też fajny styl, zestaw. Bluzka będzie pasowała i do spódnicy, i do spodni. Naprawdę fajny materiał. Też może być na elegancko, no bardziej chyba elegancko, tylko sportowo, tak nie bardzo do leginsów. Tutaj bluzeczkę, słuchajcie, trafiłam za funt dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nawet się nie zastanawiałam. E, taka luźna, całkowicie luźna, z dekoltem. Brałam w ciemno, co będzie, to będzie i bardzo mi się spodobała. Bawełna też jest bardzo dobra, także warto szukać w Zarze też promocji, bo warto, naprawdę. I do tego jeszcze jedna bluzeczka, słuchajcie, idealna, z materiału taki jak sportowy, streczowy. Tu na biuście ma taką gumeczkę, gdzie ładnie uwidatnia biust i pod spodem ma gumkę. Można krócej ją nosić, można dłużej. Naprawdę fajne, fajnie się nosi, jest delik-, naprawdę materiał jest super, bardzo super materiał. Jest pod szyjkę, ale nie jest golfem, więc też fajnie, fajnie się układają ramionka, idealna do różnych stylizacji, naprawdę fajnie. Także na tyle dzisiaj i dziękuję. I dziękuję Wam za oglądanie. E, kochani, te filmiki są bardzo krótkie, te haule zakupowe czy inne filmiki, ale one miały być zupełnie inaczej nagrywane. E, te filmy już są nagrane, więc obrabiam takie, jakie są. E, mam nadzieję, że Wam się podoba mimo wszystko. E, e, a będę nagrywała też zupełnie inaczej, więcej pokazywała, więcej Wam opowiadała w przyszłości. Także dziękuję i do usłyszenia.